Witam serdecznie wszystkich. Chciałem Wam dzisiaj zaprezentować pokrótce przyczepę Dethleffs. Przyczepa jest z dwa tysiące szóstego roku. Przyjechała do nas z Niemiec. Przyczepka została bardzo mocno doposażona. Zaraz wszystko Wam pokrótce opiszę i pokażę, co mamy na wyposażeniu. Na wstępie przejdę dookoła, pokażę Wam, jaki jest stan okien, poszycia. Tu taki od kamery widać malutkie dołki, ale ogólnie nic więcej nie widać, tak jakby z daleka to prawie tego w ogóle nie widać. Okna wszystkie mamy całe. Mamy alufelgi, mamy mower Power Touch z ręcznym dociskiem, także bezawaryjny, tu się nic nie ma za bardzo co zadziać niż w automatycznych. Także fajna firma, dosyć prosta konstrukcja. W naprawie, czy coś by się zadziało, to praktycznie każdy elektronik to sobie z tym poradzi. Wymieniłem wszystkie te kliny, kedry, jak tam zwał, tak zwał, każdy mówi na to inaczej. Bo już były po prostu, no, lata swoje przyczepa ma, wymagało wymiany, były wypalone. Także są wszystkie nowe, łącznie z tą listwą też jest nowa, ta pionowa. Tu macie namiar na, do mnie, także jakby ktoś jakieś pytania miał, to można dzwonić. <clears throat> Yy, tak, markiza nowiutka założona, yy, Fiamma trzy i pół chyba, czy trzy sześćdziesiąt, dokładnie takie ma chyba oznaczenie. Tutaj mamy od toalety kasetę, jest, to jest ta większa, ta podwójna tak jakby, także na dłuższy czas wystarczy. Nie trzeba tak często opróżniać. Opony są jeszcze w niezłym stanie, choć już mają swoje jakieś chyba z siedem lat. Także jeszcze te trzy lata myślę, że im będzie trzeba pomyśleć o wymianie. Niby tak wszyscy się uparli, że dziesięć lat to maks. Ja myślę, że trzeba też obserwować, jak się ta opona zachowuje, czy ma jakieś popryszczenia, pęknięcia, ale już jak już widać lekkie spryszczenia, no to wiadomo, wymieniamy, nie czekamy. Stopień mamy wyjściowy, dorzucam. Uchwyt na rowery H T D. Także też taka to jest zamiennik Fiamma, ale moim zdaniem nawet lepiej wykonany, fajniej wygląda, malowany proszkowo. Także dwa rowerki spokojnie tu wejdą. No oczywiście szyby wszystkie mamy ciemne. Naprawdę daje to niesamowitego uroku tej przyczepie. Założę się, że będą padać pytania, skąd takie szyby, ale to już moja tajemnica. Nowy klient się dowie, jak się to robi.
Dobra, pokażę może tak. Mamy przyłącze stałe wody. Tu jest wlew, a pod spodem możemy podłączyć węża i automatycznie będzie przyczepa się sama uzupełniała, jak podepniemy do sieci. Także wygodna sprawa. Tu zobaczcie, luk bagażowy, sucho. W ogóle przyczepa jest mega sucha. Nigdzie nic nie znalazłem, ani jakiegokolwiek śladu. Sprawdźcie, narożnik, jeden już widać. Te rury w środku to są odpowietrzniki, także one muszą być. Tu mamy zbiornik, przyłącze, tak jak mówiłem, wody. Wszędzie jest rozprowadzone ogrzewanie, boiler z ciepłą wodą. Dobra, przejdźmy dalej, żeby się wyrobić w piętnastu minutach. Dalej. Ogólnie tak, lodówka została wymieniona grzałka, była już uszkodzona, spalona, także to jest standard. Także nówka sztuka jest założona, także na kilka lat posłuży. Układ jezdny sprawdzony, skontrolowany, nie ma żadnych problemów, nic nie stuka, płynnie hamuje, prowadzi się świetnie. Ogólnie moim zdaniem tu jest oś cała Alko i no, moim zdaniem jedna z najlepszych osi, bo B P W, no Knot jeszcze jest fajny, ale B P W to ja akurat nie jestem zwolennikiem tej, tych osi. Dużo widziałem po prostu przykrych spraw z tą osią związanych, a z Alko to jednak moim zdaniem jest Alko. Tak wyglądają drzwi. Tu mamy przyłącze prądowe. Dobra, i wejdziemy do środka jeszcze. A, tu mamy jeszcze taką na komary do połowy. Oczywiście musimy drzwi zamknąć, tak jak na zdjęciu było. Już wchodzę do środka, bo trochę dzisiaj pogoda mało sprzyjająca do nagrywania. Ogólnie w przyczepie nie ma jakichś nieprzyjemnych zapachów. Ładnie pachnie, wszystkie firanki zostały wyprane, środek też został odświeżony. Nie jest pobrudzony, nie ma plam, nie ma jakichś zniszczeń, podarć. Tak samo jak stolik. Zwróćcie uwagę, nie jest poszarpany, pobijany. Tutaj lekko było takie malutkie z użytkowania otarcie, zostało to na ponownie zalakierowane. Od razu wrzuciłem czujnik temperatury w zamrażarce. Godzinę temu włączyłem, już jest minus szesnaście, ale do minus dwudziestu ośmiu daje radę. Także założyłem troszeczkę mocniejszą grzałkę, także będzie bardziej wydajna mm, lodówka. Tu mamy wszystkie regulacje, dwanaście wolt, gaz, to wszystko, wszystko działa, sprawdzone, przeserwisowane. Tu mamy do markizy jeszcze jakieś elementy, jakieś śledzie. Tu są paski do przypięcia roweru, wszystko to wrzuciłem. Tu dodatkowe fajne gniazdko. Mega się przydaje, jak się sprząta, odkurza czy coś. Super sprawa. W dobrym miejscu to zrobili, to mi się właśnie w tych przyczepach podoba.
E, krany zostały wymienione na nowe. E, wszystkie. Po prostu no, ktoś nie spuścił wody. No i mróz tamtą zimę uszkodził wszystkie. Także boiler jest wymieniony, nowe, krany nowe. Także wszystko tutaj z układem wodnym. Myślę, że najbliższe dobrych kilkanaście lat nie, nie zadzieje się nic. Kuchnia jak wygląda, moim zdaniem za wiele nie była używana. Chyba tylko ten jeden palnik, bo te pozostałe to jak nowiutkie, no się błyszczą. Yy, mamy na stanie telewizor, klimatyzację, yy, to jest Electroluxa, starszy model, ale powiem Wam szczerze, daje czadu. Naprawdę niby tysiąc chyba tam ma trzysta czy tysiąc pięćset watów, ale gorąco jak było, przyużył, jak włączyłem, naprawdę daje radę ta klima, także mogę śmiało powiedzieć, żeby, że nikt się nie zawiedzie na niej. Telewizor oryginalny Samsunga z D V B T. Działać działa. Ktoś będzie chciał sobie wymienić na smarta, nie widzę problemu, możemy, na, mogę pomóc. Dodatkowo jeszcze siłowniki mi przyszły, także zanim ktoś przyjedzie, to już pewnie będą założone do okna dachowego, bo jak wie, wiecie, standardowo wiecznie nie trzymają. Także już będą też założone, także nic tu nie będzie już do roboty przy tej przyczepie. Tu mamy włącznik bojlera, regulację nadmuchu, teraz chodzi piec. Nie wiem, czy mi się uda uchwycić płomień. Będę się starał. To jest tak ucelować. O, widzicie, działa ładnie niebieski płomień. Jak będzie jakiś czerwony, pomarańczowy, także już jest palnik wypalony i nadaje się do wymiany. Także jak będziecie jakieś testować, to nie to, że się pali, to nie znaczy, że jest jeszcze wszystko ok już. Tak wygląda e, przed, znaczy w sumie posypialnia. To jest umywaleczka z lustrami. Tam mamy gniazdko, włączenie światła. Tu pod spodem mamy szafeczki, półki, wszystko. Tu pełno półek. Tu dodatkowo też półeczki. Dołożyłem oświetlenie, bo prowadziłem też do łazienki, bo jednak w łazience było trochę moim zdaniem za ciemno. Więc dorzuciłem, bo była tylko ta malutka lampka. Dorzuciłem leda. Dodatkowo jest karnisz tu dookoła. Jest prysznicowa firanka tutaj, nie zakładałem jej jeszcze. Także będziecie chcieli, to sobie założycie, będziecie potrzebować, jak nie, to nie. Wszystko działa tutaj, spuszczona jest woda, ale pompy, wszystko sprawdziłem, działają. E, tu macie tego leda. Tu jest słuchawka prysznicowa, wylewka.
Także tak to wszystko wygląda. Materac jest w świetnym stanie, mięciutki. Myślę, że ktoś chce go wymienić, bo normalnie są chudsze, a on ma ze, nie wiem, dwadzieścia pięć centymetrów wysokości. Także ktoś bardzo chciał wygodny mieć. Wymieniłem pokrowiec. Stary nie wyglądał jeszcze źle, nie miał plam, tylko po prostu już były takie tu przed otarcia, takie, takie, takie zmechacenia. Nie to zbyt dobrze to wyglądało, więc zamówiłem nowy, jest świeży, założony. Pokażę jeszcze szafki. Mamy tutaj szafeczkę, nie ma zacieków, tu u góry tak samo. Zawsze patrzcie u góry, w tych, jak są jakieś puszcze przyczepa, to takie mokre, ciemne ślady, zacieki. W tych kątach tak samo. To by na pewno widać było, jak jest coś zaraz zalane. Dodatkowo mamy ten pokój zamykany. Jakbyśmy z dziećmi jeździli czy coś, to tam jeszcze tą żaluzję w dół na maksa. Telewizor możemy odwrócić sobie tutaj w tą stronę, czy w tamtą. Jest na dwie strony, obrotowy. Także możemy się tu zamknąć. Dywanik. A, dołożyłem nowy. Moim zdaniem świetny zbieracz wstępnych brudów, kurzów i tak dalej, jak się wchodzi. Także mega to się przydaje, jest wytestowane przeze mnie. Także zawsze to kupuję, bo chociaż jak ktoś przyjedzie, to mi tak nie naniesie brudów. Dodatkowo założyłem L E D. Tutaj mamy dookoła z funkcją ściemniania ukryty włącznik. I możemy rozjaśnić, ściemnić. No, po trochu, po troszku, ile tam to tam se chce ustawić, nastrojowe oświetlenie, czy i tak dalej. Dodatkowo dołożyłem tu zegar. Mamy temperaturę zewnętrzną, no jak widzicie jest trzynaście stopni na dworze, dwadzieścia jeden w środku, no bo chodzi piec. Zaraz zobaczymy, na jakim biegu. Tu mamy U S B typu C, standardowe i tak dalej, także dosyć mocne, możemy sobie telefony tu położyć, ładować. Tu woltomierz pokazuje nam obecnie stan akumulatora. No, naładowany, także ładowarka jest automatyczna, jak będzie potrzeba. Pewnie za chwilę uruchomiłem L E D, to zaraz się włączy ładowarka i skoczy na czternaście, na trzynaście voltów. Kolejne w górę pokazuję. Już musimy pomału kończyć, mamy mało czasu. Okna, rolety, wszystko jest sprawdzone. Wszystko działa tak jak należy. Szafki, narożniki suchutkie, parapet w Dethleffsach nie ma problemu, żeby gdzieś coś, jakaś wilgoć była. Po prostu wyżej jest osadzony parapet niż bakista, niż otwieranie i tak dalej. Tam listwy i te wszystkie łączeniowe, także tu się nic nie dzieje. Nie, za, nie zamaka. Yy, dalej jeszcze może tak na szybko. Tu mamy Wyciąg, też rzadkość w przyczepach. Yy, mamy tutaj oświetlenia, wszystkie i tak dalej, włączniki. Tu mamy fajny taki wiadereczko. Nie wiem, czy to na kosz na śmieci, czy obierki, nie wiem, ale fajna sprawa, przydaje się podręcznie. Yy, no i tak tutaj jeszcze nie wiem, czy pokazywałem. Też mamy taką głęboką szafkę. To już na miejsce przejdziecie sobie życie. Pod, spróbuję pokazać jeszcze pod łóżko. O, ten materac waży. Tak to wszystko tam jest, cała ta rozdzielnia wody. Tu mamy zbiornik wbudowany. A miałem wam pokazać jeszcze na jakim biegu. Na trójeczce chodzi. I mamy dwadzieścia jeden stopni. Także tu mamy jeszcze taki schowek na buty. Tam jest styropian od nadkola. Trochę ktoś tam wozi buty, to pobijany jest, ale jest, nic nie jest uszkodzone. Tu mamy też drugi taki, otwieramy. Też taki mega głęboki schowek i tam jest dalej akumulator. Nie wiem, czy mi się uda teraz do tego dostać, żeby wam pokazać. Ale postaram się jakoś tu się doryć. Ja może spróbuję od tego mniejszego. To jest mniejsza, tam jest taka duża klapa. Tu mamy tak, czujnik gazu. Jakby się ulatniał gaz, to się zareaguje. Włącznik niezależne zasilanie dwanaście wolt na dzika, żeby jechać, hebel od moweru. Yy, akumulator dziewięćdziesiąt amper. Ładowarka automatyczna. O, teraz może lepiej widać. Także mamy tutaj całą elektrownię. Stół się składa. Tu mamy wkłady do uzupełnienia, żeby zrobić sobie łóżko na przodzie. <clears throat> Tu jest chyba ze sto trzydzieści takie łóżko na dwa dziesięć chyba, także dosyć duże. Spokojnie dwie osoby się tutaj wyśpią. Już to poskładam na szybko. Nie wiem, co tu jeszcze mogę wam opowiedzieć. Zresztą jak będziecie mieć pytania, to śmiało dzwońcie, a to wam pokażę, czy coś specjalnie nakręcę. Tu góra, tu przy, tak samo jest wentylacja. Nie ma, nie ma żadnego zacieku. Telewizor, półki, klima sprawna, tak jak mówiłem. Działa. Wyłączę, bo chyba zagłusza mnie. E, maszt antenowy, jeszcze nie wspomniałem, mamy na stanie, także dosyć długi. Wysokość anteny możemy podnieść i regulować. A mam cały transformator. Także tak to pokrótce się przedstawia. Także jak będą pytania, to proszę dzwonić. Dziękuję i pozdrawiam.